Siemanero, drugi odcinek Zagrajmy w Forager. Na czym my tutaj skończyliśmy? Skończyliśmy na levelu 7 i w tej chwili jesteśmy na etapie, że czekamy, aż się będą respiły potwory, które w miarę sensownie wykończymy i zbieramy pieniądze na tą wyspę. Z dropów na razie mamy takie zwane opening skrzynek. Nic się ciekawego nie trafiło. Glass mamy. Chyba mogę jeszcze jedną butelkę stworzyć. Super, świetnie. Więc się pozwólcie, że za to wezmę. Tu jeszcze nie mogę, nie mam żadnych fiberów, więc sobie na razie to zostawimy. I zbieramy sobie pozostałe rzeczy, które się wygenerowały. Mamy pierwszą buteleczkę, więc od razu tą buteleczkę poświęcimy, żeby złapać tego robaczka, którego już nie ma. Miałem wrażenie, że przed chwilą był to jeden robaczek. Okej. Nie ma to nie ma, szkoda. Mamy 23 monety. Zbieramy też kwiatki cały czas po to, żeby z czasem kupić ten mocniejszy backpack. I na razie póki co czekamy na generację świata cały czas. Nie mogę nic na razie zrobić, mogę stworzyć basic shower, także tworzymy sobie basic shower i może sobie stworzymy kilka rybek. Mamy też slime'a, więc świetnie. Dawaj jak najwięcej pieniędzy. No niestety tylko 3 punkty dał, no ale trudno. Straciłem kolejny punkt życia, ale to nie problem, bo mamy już fulla. Podnosimy i lada moment, mam nadzieję, że uzbieramy te kwiaty, jeszcze 3 nam zostały. Jak widzicie, łopata się dosyć długo robi, ale wszystko w swoim czasie uzyskamy. Akurat łopata się podniesie automatycznie. Mamy poziom 8, także zajrzyjmy teraz do skilli i zobaczmy, co my chcemy teraz rozwinąć. Teraz mamy tekstylia i mamy craftsmanship, czyli będzie hammer do naprawy właśnie przedmiotów, będzie Royal Steel i będzie Royal Clothing. Dobra. Na chwilę obecną tak to się prezentuje. Staram się na razie żadnych przedmiotów, które zdropiłem, nie wyrzucać, ponieważ będą one istotne mimo wszystko. Dobra, tu mamy zebrane wszystko, co można było zebrać. 26 punktów, jeżeli chodzi o nasze pieniądze, więc nie jest też jakoś szczególnie wybitna liczba. Mam nadzieję, że tych slime'ów się trochę więcej zaraz pogeneruje.
No i dobra. Widzimy się, jak trochę tej kasy uzbieram. Ok, mamy tę łopatę, więc proszę bardzo. No i teraz na czym to mniej więcej polega? Łopata powoduje mniej więcej coś takiego, że możemy sobie po prostu dany element przekopać w nadziei, że uzyskamy tutaj piasek. Także tak to wygląda. Trochę nam się dzięki temu uda piasku wygenerować. Oczywiście kosztuje to sporą dawkę energii, te kopanie. Jest trochę żmudne. No i w miejscu, gdzie jest na razie przekopane, nie będą się generowały surowce, dlatego ja sobie też tak pozwolę nie kopać wszystkiego, a pewną tam wartość tej mapy, żeby trochę nam zostało miejsca, żeby się surowce generowały cały czas. Bo mimo wszystko kopanie surowców daje nam expa, a exp pozwala nam odblokować kolejne skille i progresować w tej grze, więc warto byłoby jednak zamiast zbierać piasek, po prostu mieć surowca na mapie. Dobra, może sobie jednego fish trapa jeszcze postawimy. Nawet 3 powstały, świetnie. Więc kolejnym punktem będzie prawdopodobnie odblokowanie tego łapania ryb, żeby zbierały szybciej te trapy.
A few moments later.
Slime pickaxe, to byśmy chcieli robić, także sobie to przypinujemy. I będziemy musieli przede wszystkim trochę narobić glasa, więc najpierw tak. Po pierwsze musimy sobie zrobić miejsce. Znowu te pomarańcze zjemy w takim razie. Dobra, zbieramy ten piach. Z pomocą tego piachu zrobimy kilka szkieł. Także idziemy tutaj. No dosyć mało, no ale okej. To kopiemy tego piachu więcej.
12 seconds later.
Bardzo dobrze. Mamy poziom 9 i z poziomem 9 co chcemy sobie ulepszyć. Zerknijmy na szybko. Dobra, działajmy tutaj. Bo to jest kolejny poziom, żeby nam odblokowywał kolejne rzeczy. Mamy teraz manufakturę, czyli odblokujemy fabryki i mamy, że piece pracują 20% szybciej i forge pracują również szybciej, więc spoko opcja. A w tym czasie zobaczmy, co tu się na mapie wydarzyło, jak nas chwilę nie było.
Much, much, much later.
O, okej, mamy tutaj takiego nowego potworka. Jest to wróżka, którą możemy albo kliknąć za pomocą guzika E, albo ją złapać, ale na razie klikniemy E. Ona nam daje expa i nam czyści tutaj, jak widzicie, mapę.
I odblokowało nam też te wszystkie te łapania. Zobaczmy, co tu mamy ciekawego. Na chwilę obecną no nic ciekawego, trochę piachu.
12 seconds later.
Ok, mamy pierwszego robaka. Także hop, łapiemy go sobie, co prawda nie mam teraz miejsca, ale może chwilę wytrzyma na podłodze, dobra. Także jak widzicie, no praktycznie cały czas możemy biegać po tej wyspie i cały czas coś jest do zbierania. A mamy kolejnego robaczka świętojańskiego, także pięknie. Mamy już dwóch. Mamy trzeciego tego robaczka, więc świetnie. A wraz z ostatnim skillem, który odblokowaliśmy, udało nam się odblokować Royal Steel oraz nam się udało odblokować, z tego co widziałem, Hammer, a także tutaj Royal Clothing. Jak widzicie, tu potrzeba kamieni szlachetnych, rubiny, emeraldy, topazy i ametysty. Tak samo tutaj przy tym Royal Steel. No także to jest kolejny etap gdzieś tam odległy, którego na chwilę obecną po prostu nie ruszymy, bo zwyczajnie nam to nie leci. W każdym razie widzę na górze, że się pojawił ostatni kwiatek, także zbieramy go sobie pięknie. No i możemy skoczyć tutaj i stworzyć small backpack. Oczywiście to będzie trochę trwało, tutaj widzicie na tym pasku, tu się wypełnia. Trochę nam to potrwa. Otrzymamy dzięki temu 4 dodatkowe miejsca w plecaku, co z kolei spowoduje, że praktycznie na chwilę obecną wszystkie rzeczy, które są na mapie, będą możliwe do zbierania i nie będę się musiał martwić, który wyrzucać, który zadać i tak dalej. Mogę zawsze zrobić tak, że zjem te pomarańcze, wtedy pozbieram sobie wszystko, ale jakbym tak chciał, żeby to tak dobrze funkcjonowało, żebym nie musiał myśleć nad tym, co mam wyrzucić, a czego nie, no to potrzebujemy więcej miejsca w plecaku po prostu. No, tutaj nam się fajnie łapie, jak widzicie, teraz akurat cały czas coś się trafia nie tego, co powinno, nie ma już tych rybek tak jak były. Na 6 trapów, które odkryłem, tylko jeden tak naprawdę się trafił z rybą. Lepszy kilof. Przypilnujmy sobie, żebym ja pamiętał, co mam zrobić. Pilnujemy sobie to i staramy się ten iron zebrać. Mamy na razie 6 go. Będziemy mieli 8 na 15, mamy 10 level. Pięknie. Co chcemy na 10 level odblokować? Zobaczmy. Chyba to sobie zrobimy. Dzięki czemu będziemy mogli stworzyć sobie buty oraz będziemy sobie mogli stworzyć rękawiczki. I teraz tak, jak chcemy sobie zobaczyć, co to jest, mamy też backpack, jak widzicie w tym momencie. Dodaje nam to 4 sloty do inventory, świetnie.
I mamy też medium backpack, który niestety już potrzebuje 20 skóry. No i oczywiście znowu te butelkowane robaczki świętojańskie. I mamy też slime bootsy i slime glovesy. 30 nitek, trochę dużo, 20 nitek już trochę lepiej wygląda. Wooda mam, jelly mam, więc spoko. Tu znowu kwiatki, więc to na razie nie. A to nam daje szybsze chodzenie oraz dodge'a, więc sobie to może przypinuję na razie póki co. Albo nie, skupmy się na tym slime pickaxe. Niech będzie to, że to jest nasz pierwszy cel. Także pewnie się za chwilkę zobaczymy, jak trochę już uda nam się uzbierać tych surowców, bo na razie póki co wciąż nam brakuje tych złóż niebieskich. Dostałem osiągnięcie za złapanie 50 rybek, także super. I w nagrodę tam dostałem chyba jakiegoś skina do przebrania się. Złapiemy sobie tą wróżkę, pięknie. Rozbijemy tego ziomeczka. Mamy kolejny kwiatek. Bardzo dobrze, że tam się pojawił ten robak po lewej stronie. Idę go złapać. Bo to nam daje, że mamy już 4 na 4. Także spoko. Brakuje nam 5 sztab żelaza, żebyśmy zrobili sobie lepszy kilof. Czyli wychodzi na to, że tak naprawdę chyba jeden sztab zabraknie. A może tak, jeden sztab nam zabraknie. Chyba że mogę ją zrobić. Nie mam węgla, dobra. Okej, craftimy węgiel. Może nie, może niekoniecznie maksa. Stop crafting. Tu mamy slime, który mi na głowę skoczył. Dobra, stworzymy sobie jedno. Póki co. Mamy też kolejnego robaczka, więc sobie go złapmy. Przydałoby nam się teraz jakieś jeszcze butelki. Żeby zrobić butelki, potrzebujemy oczywiście najpierw zrobić glass. Czyli mam potrzebujemy znowu węgiel. Dobrze. A tutaj w międzyczasie już róbmy sobie slime pickaxe. A naszym kolejnym celem będzie prawdopodobnie slime sword. No i kochani, zaraz nam się wbije kilof. Jak widzicie tutaj na dole. O. Jesteśmy coraz bliżej tego, żeby się kilof wytworzył nowy. I on nam powinien automatycznie wskoczyć tutaj do naszego inventory. Ok. Mamy też slime'a, fajnie, więc odblokowałem kilof. Atak pozwiększony i surowce i planty mają szansę dropnąć jelly.
Ok. Kochani, mamy to, co chcieliśmy na dzisiaj zrobić, także odcinek kończymy, kupując kolejną wyspę, a mianowicie wybieramy landy i teraz 50 czy 60. Kupmy to za 60. No i niestety taka słaba dosyć wyspa, bo wyspa, na której tylko i wyłącznie jest skrzynka. Także stwórzmy sobie mosty do niej. Ok. I zobaczymy, co na tej wyspie nam się uda otrzymać. Uwaga, otwieramy, potrzebujemy klucza. No dobra, w takim razie, żeby zrobić klucz, potrzebujemy iron. Pewnie irona nie mam, znając życie. Tylko dwa mam na razie, więc na razie nie otworzymy jej. O, i pojawiają się już świnki, więc spoko, bo się pojawia hide, a z hide'a będziemy mogli robić sobie powoli skórę. Ale to wszystko już w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. No i cześć.